Siemaneczko, ludziska, z tej strony mister Adamo piętnaście, no i jak typowo co dwa dni teraz Farm Expert, czyli Polska Farma dwa tysiące siedemnaście na moim kanale. Kolejny odcinek i kolejne zmagania, tym razem samotnie, nie będzie w tle, nawet też nie ma M P, niestety na razie nie możemy tak zrobić i oby się to kiedyś udało, chociaż jak wiem, no są problemy. Jest wiele, wiele ludzi niestety nie ma dojścia do tego, jak i są tacy, co mają do tego dojście, więc trzeba trochę pokombinować. No i też trzeba poczekać, jak właśnie firma Playway to poradzi. Na pewno będą update'y i może z którymś tam update'em właśnie, e, M P takie dość ulepszone będzie. Trzeba czekać, tyle wiem informacji i tyle też wam dam na początek. pierwszego kwietnia, dwu-, godzina dwudziesta dwadzieścia dwa. Jest już dość późna godzina. Powiem wam szczerze, jak o dwudziestej takie dziwne kolory. Yy, o godzinie osiemnastej były naprawdę zacne kolory tu związane właśnie z mm, zachodem słońca. Było fajnie. Teraz tak półmrok taki jest, tam już lampy się powoli włączają, ale to chyba szczegół. I, i co my tu mamy? Tu mamy tak, nawożone, obsiane, wszystko, jęczmień, full service. Dalej idziemy, kolejne pole. Co my tu mamy na tym polu? Mamy jęczmień i mamy wszystko oprócz nawożenia, więc trzeba będzie wziąć sobie, e, nasz, jakby to powiedzieć, rozsiewacz i wziąć się za robotę. To podstawa. Czyli będziemy sobie dzisiaj też, e, robić akcję hmm, nawozy. No, że akcja nawóz jest już po raz kolejny, to niestety tak musi być, ale spokojnie, nie tylko tym się bawimy. Na początek dzisiaj troszeczkę tak monotonnie, bo ogólnie wszystkie przeważnie odcinki są tego typu, że pracuję w coś w polu. Będę dzisiaj pracował, jak, jak wiadomo, tak jak w każdym odcinku, ale też zajmę się normalnymi porządkami takimi w gospodarstwie, czyli tak jak typowy rolnik, obchód, wiadomo, i te sprawy. Mapę mamy jaką mamy, pola nie kupuję. Na razie w tym, yy, no, że tak powiem, yy, sezonie mam te trzy pola i chciałbym je dokończyć, ładnie zebrać, zarobić za plony, żeby były pieniądze i wszystko po kolei, e, wykorzystać. Mamy maszyny, jakie mamy. Mamy siewnik, mamy siewkę, kultywator, pług, przyczepę i traktor. To są na razie. Następnym moim takim, no myślę, kolejnym zakupem będzie opryskiwacz. Opryskiwacz się przyda, gdy wzrośnie i trzeba właśnie tymi, te insekty wygonić i tam trzeba oprysk siepnąć. Myślę, że uda mi się kupić za te moje pieniądze. Myślę, że to też w tym odcinku się tu uda. Na razie tak, mechanikę. Na pewno przewiniemy sobie dzisiaj trochę czasu, ale to jeszcze chwilę. Pierwsze co, na pewno budynki. Pierwszym, pierwsze co chciałbym rozbudować, to silosy.
Yy, mamy pszenicę, jest dobrze, ale muszę wybudować silos na jęczmień, bo jęczmień obsiałem. Yy, więcej silosów mi nie będzie potrzebne, więc na razie biorę i wybuduję jęczmień. I tyle, i tyle na razie. Stacja pogodowa jest za dziesięć tysięcy. Stacja pogodowa na razie mi nie jest potrzebna, bardziej mi tu wolałbym myjnię i to tak porządnie, ale ona aż dwadzieścia pięć tysięcy kosztuje, więc no nie, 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 nie. Umiejętności, bardzo duże siewca, czyli dużo naprawdę zasiałem. Oracz też no, dość porządny kierowca, no tak dwa na dziesięć, bo dużo jeździłem, a tylko y, trzeci poziom mam. Y, mechanik nawet idzie do góry, zarządca, handlowiec. Mechanik też, bo naprawiałem Landini już nie raz. Bardzo, bardzo fajne jest naprawianie, znaczy no proste, nie oszukujmy się, ale dużo tam można właśnie, dużo części naprawić, yy, więc to ten, ten ciągnik naprawdę się łatwo psuje. Yy, na razie tak, yy, co dalej? Mógłbym teraz zobaczyć ten silos. Ono trochę się tutaj tak doszedł kolejny, bo już są dwa. Yy, nawóz za chwilę. Yy, chciałbym przewinąć, myślę, najpierw o jeden dzień. W ogóle zobaczyć, jak ta mechanika... Może nie, no dwa niech. Dość łatwo i szybko. Mi się tutaj ten czas przewinął, więc tak wam obiecałem, trochę, trochę właśnie jazdy, trochę... E, Boże, z przyzwyczajenia kierownicę podsuwam, Boże święty. Co ja robię ze sobą niekiedy. A zapominam, że tu się nie da obkręcić. Zmieniłem sobie hamulce, bo trochę hamulce mnie drażniły. Gdyż one były te takie sztywne, takie, że no wiecie, jak to się mówi, w podłogę i, i po robocie. Nie, nie, nie. Jak to się mówi, troszeczkę inaczej chciałem, żeby on właśnie miękko hamował, powoli, ale żeby doszedł do tego. O, tak jak teraz właśnie. Mm, wyłączmy ten rewers, żeby mi tu nie pikoło. E, nawóz, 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 nawóz. Wypełnij nawozem. Na pełno niech będzie. Powoli się coraz mniej robi paliwa w naszym tutaj Landinim. Oby, oby nam starczyło. Poczekajcie, to było to, to teraz to pole jest do właśnie do, do, do Do rozsiania. O, i, i co mam, o, co mogę wam jeszcze pokazać zanim. Podoba mi się to, że gleba na przykład po orce, gdy tam y, zostaje, o, jak on fajnie jedzie równiutko, bez żadnych z, za czy przeciw, jak to się mówi. O, zwalnia zarazem też na, jak ma obciążenie, na przykład z siewnikiem jeździłem, bo siałem tutaj, to no, z siewnikiem, no ten siewnik jest dość ciężki, więc miał naprawdę ciężko, ale super, że jest takie coś zrobione, bo naprawdę daje, daje to to zachwyt. Ta gra, jak mówię, może jak mówicie, nie jest jakoś cudowna, ale, ale mi się podoba. Ma w sobie to coś, co mogłoby mnie zaskoczyć. Muszę sobie zmniejszyć biegi. O, aż, aż, aż normalnie lagło. Jak to zwykle bywa. O, trochę dalej. O, jeszcze dalej da się? Da się. No i wiadomo, no trochę stracimy, bo, bo siewka, wiadomo, robi ścieżki. Co jest też jednym naprawdę dobrym plusem. O, ale mnie tutaj znów nie tak pojechałem, ale tyle to tam być może. Ale go wyrwało na koło. Tylko że dość szeroka ta siewka, no. Nie oszukujmy się, przejedziemy trzy razy i czy cztery i będziemy mieli po. Chyba jednak za daleko trochę pojechałem, tak mi się zdaje. Chociaż nie, jest dobrze. Przepilnować tylko, żeby dobrze jechać i jest dobrze. Beka trochę, co nie? Skręcaj, skręcaj. Tak na, na styku jadę. No. I gitara się ma. No, tak na styku, bardzo. <laughs> Bardzo, bardzo prosto. Ale ważne, że, że można obsiać. To jest podstawa tego. Już godzina szósta dwadzieścia jeden. Tutaj, jakby to powiedzieć, przegląd mm, pogody jest dość, no, skręcaj. Dość, dość ciekawy. Dość dziwnie się zmieniają te pory dnia, tak fajnie, co nie? Chmurka jakaś idzie kolejna, więcej słońca, to dowala nam od serca jakimś innym kolorem. Naprawdę nagrywanie tej gry jest bardzo, bardzo szybkie, bardzo fajne i dużo się dzieje. Dobrze, że jest ten plus, czego właśnie nie ma w farmingu, czyli zarządzaniem oj, tę własną e, działalnością e, rolniczą, bo tak to można nazwać. E, no, dość porządnie.
I, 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 i jest to dość... No trzeba myśleć, jak ja to mówię, no to trzeba myśleć w tej grze dość porządnie. Straty jęczmienne będą, myślę, gdzieś na około dziewięćdziesiąt procent, czy dziesięć procent strat będę miał. No ale będę miał jednak nawożone full. Więc no prawie full, bo tam gdzieś miałem i jakie były, więc, więc tam dziewięćdziesiąt dziewięć na dziewięćdziesiąt dziewięć myślę, że będzie. Tak jak myślałem. Tak będę chciał, żeby nie wjeżdżać. No, dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Ale no to jest podstawa. No nie będę teraz jeździł mijaków, bo mam fajne ścieżki porobione. Hmm. Liczę, że te ścieżki będą dobre na oprysk. Hmm, bo jak nie, to będzie problem. Bo będę znów musiał robić kolejne. Wtedy pewnie będę musiał inaczej to trochę zrobić. I z tym myślę, że pokombinujemy. Wiadomo, dodając też mamy pracowników. Tych nawet do, do nawozu, te, te samoloty i tak dalej, i tak dalej. Więc no one też mi pomogą dość porządnie. Miękki hamulec. To nawet dobra sprawa, powiem szczerze, bo, bo hamuje wreszcie tak, jak być powinno. To aż mi prawie by mi wywaliło. R, Q, zmień rewera. Yy, co teraz? Ciekawi mnie jedna rzecz, że stacja, stacja, stacja paliw. Musiałbym, chciałem zatankować. Aha. Pojedźmy na stację paliw, dobra? Pojedźmy jednak na stację paliw. Po coś mamy tą mapę? Po coś mamy ten znacznik na mapie. Więc trzeba go wykorzystać. Fajne są te, pół, te półbiegi, jak wy to mówicie. Bo no fajnie, ogólnie fajnie się zmienia biegi. Już się do tego przyzwyczaiłem. Więc jest grubo. Jest bardzo brudny. Ale zobaczmy, może będzie też gdzieś myjnia tutaj. Więc takie, t-, t-, dzisiaj to takie codzienne obowiązki e, rolnika. Szeroko, ale nie chcę mi się hamować. E, nie ma tak właśnie, że typowo robię coś, tylko takie codzienne obowiązki e, rolnika. Bardzo fajnie, myślę, że tak samo będzie się ten odcinek nazywał, bo, bo on tak będzie wyglądał, że, że no, no coś trzeba będzie robić. Nie ma kierunkowskazów tutaj. Nie. Zmienimy trochę bieg, zmniejszymy. Pojecha-, pojedziemy drogą, bo tu właśnie jest stacja paliw. O, nawet tak szczerze nie muszę wjeżdżać, ale wjadę tutaj, bo pozwala na tankowanie maszyn i kupno hurtowe.
Kupię sobie tak gdzieś z pięć tysięcy litrów i już od razu go zatankuję tutaj. Dobra. pięć tysięcy będę miał. Cena hurtowa, zobaczcie, jest jeden i dwadzieścia euro za litr, a złoty pięćdziesiąt jest euro pięćdziesiąt. No tak, no bo to nie jest w złotówkach za litr normalnie na stacji paliw, czyli trzydzieści, no że tak powiem, groszy, czy tam centów, jak zwał, tak zwał. Maszyny rolnicze, maszyny używane, skup zboża. Tu mamy gospodarstwo, skup buraków, ziemniaków. Dość gruba sprawa. Tu, aha, lokalny dystrybutor, tu jest. Czyli do, do niego nam przelało to wszystko. My się będziemy kierować, yy, skup balotów, to też będzie dość ciekawa sprawa. Ale my na razie skierujmy się na, na farmę. Myślę, że to będzie dobra sprawa. Fajne, że tam są ślady. Ktoś powiedział, że nie zostawia śladów. Jak nie zostawia śladów? Widzicie, jak byk na kostce super ślady zostawia. Właśnie takie brudne. Zależy jak jadę. To to też bekowe jest to, że jadę, jestem tam gdzieś dziesięć dwadzieścia metrów od tej tak zwanej stacji paliw i już tam mogę na przykład kliknąć ee, tak, żeby wejść do niej. Nie muszę wjeżdżać. Tak samo do magazynu. Jestem na środku podwórka, też y, mogę sobie wejść e, do magazynu i używać, więc, więc jest grubo. Ehm, tak, na razie tak jak mówiłem, chciałbym dostać się na farmę z powrotem. Potem dobrze skręciłem, bo to jest tutaj. Przewiniemy sobie czas. Przewiniemy sobie czas tak do maja. Zobaczymy, jak te nasze plony wyglądają. Więc żeby to jako tako było widoczne, co, co się dzieje w ogóle, czy to, czy to nam rośnie, czy nie. Jeszcze nie tutaj. Tu jest zjazd bez bramy. Fajny właśnie wjazd bez bramy. Stacja meteo tu jest. Okej, ale pojedziemy już sobie tam bardziej na pola, bo nas to interesuje. Stańmy może pod tą wiatą, co? Fajnie, o, że klikam i powoli dopiero hamuję to wszystko. Mogę go nawet zgasić, szkoda jednak tych litrów marnować. No to co? Mamy dwadzieścia dwa tysiące. Coraz, jakby to powiedzieć, zmniejsza się to wszystko. Ustawmy sobie trzydziestego kwietnia. Bardzo szybko się przestawia. I żeby przejść do kolejnego dnia, czekaj do następnego ranka.
Ładny dzień, noc, noc, no noc fajnie, noc fajnie wygląda. I już mamy maj. Co mamy ogólnie z polami, gdy minął miesiąc? Co tu, co my tu mamy? Nawożone, wszystko się zgadza, ale nic nie wzrasta nam, więc jeszcze trzeba iść dalej. Co my tu mamy? Obsiane dziewięćdziesiąt jeden procent, wiadomo, bo tam mamy sto procent, bo tam wykorzystałem pracownika, czyli tego lotnika tak zwanego. Chciałem sprawdzić, jak to wygląda. Tam jakiś Stasiek łazi mi coś kombinuje. A te znaki zapytania to one są ciągle. Myślałem, że tak dwa na dziesięć. To kolejne pole jest gdzieś tutaj. Czemu ja mam mapkę włączoną? Właśnie mówię, jakoś tak dziwnie się czuję. Na razie w naszym magazynie są dwa. Jest siewka i siewnik. Idziemy teraz na to pole, na to nasze trzecie pole. Tu nam coś się zmieniło? Nie, wszystko jest tak samo, tak jak było obsiane, tak jest. Yy, no ale co, no, czekajmy na ciąg dalszy, więc znów przewijmy tak gdzieś dookoło, nie wiem, dwudziestego maja. Cisza i spokój. O, wreszcie. Coś się zmienia. Coś się zmienia. Czyli co, przewińmy może tak do, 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 do dwudziestego dziewiątego majunia i poczekajmy do następnego ranka. Może to się jakoś nam fajnie odlagowało, bo już jest coś do pryskania. Są kiełki, jak to się mówi, jest git, co nie? I, i mamy szóstą rano. Szkoda, że tak szósta znowu ciągle jest szósta, bo, bo ciągle o poranku jeździmy, ale są pola. Jak to się mówi, są pola obsiane. Ale zobaczcie na minimapce, tam gdzie siałem sobie nawozem swoją siewką, yy, pola są na szaro. Tu gdzie mi... O, ptoszek ładny. Tu gdzie mi obsiał yy, no, te pole, yy, ten lotnik. Niestety yy, nie mam, tak? Jest ciemny. Ciemny właśnie tekstura na mapce, ale chciałem zobaczyć, jak wyglądają ścieżki. Tak, właśnie, super, no. No super, może te ścieżki nie wyglądają, bo jakoś zajebiście prosto nie jechałem. <laughs> Fuj, prosto nie jechałem. Ale ta to tak dwa na dziesięć. Ale są ścieżki. I to jest ten plus, że tu można by było wjechać właśnie z opryskiem. I tym się za chwilę zajmiemy, bo ogólnie już osiemnaście minut straciłem na to. Myślę, że w następnym odcinku no już bierzemy się za żniwa. Sezon taki dziwny, bo będę zbierał kasę. Może niektórym się wam to nie spodobać. Siema, ciągnik. A, tu zostawiłem go.
Wam, może wam się nie spodobać, ale niektórym się może spodobać. To zależy. Tylko jeszcze zanim ruszymy, zmieńmy mechanikę, żeby jednak to, nie wiem, dwanaście szło tak dość szybko. tysiąc obrotów, żeby nie było. Dość równo. Równa praca silnika. No ładnie, znaczy ogólnie można by było już wjeżdżać z opryskiem, bo już ładnie to wygląda. Nie wiem, nie, nie wiem jakie to są o, ogólnie fazy. Zobaczcie, co zrobił mi pracownik z polem, jak wygniótł. To znaczy bardziej z poza polem, jak orał. Ja pierdykam deszcz, ty może mi umyje ciągnik. No nareszcie. Przyjedziemy tędy. Ciekawe, czy mi umyje ciągnik. To mnie teraz bardzo ciekawi. Beka. Albo mi się zdaje, albo Landini się myje. Nie no, myje się jak byk. Zaraz zobaczę, ta błotniki będą czyste. Ja pierdykam, świeci się jak psu nie powiem co. Czyli tak ogólnie musi być deszcz, ale zobaczcie. Mokry asfalt, kałuże na poboczach, na polach. Ja cię jebę. Nie no, naprawdę, już jakie czyściuteńkie błotniki. No i po co, po co, po co myjkę, jak wystarczy, że nam przypada deszcz. Może tu zagrzmić, bo pokazują nam jakieś tam chyba burze. I naprawdę jest grubo. Wjeżdżamy na giełdę maszyn używanych. Wejdźmy, niech sobie pada. Yy, opryski. Nawozy i opryski niestety nie ma. Jest tylko rozrzutnik obornika, który nam się w tym roku nie przyda. Następnym może. I rozsiewacz, więc trochę bieda. Nic z tego nie wyjdzie. Będę musiał się... Ogólnie łąkę też będę musiał kiedyś zrobić. No na pewno będzie trochę tych ciekawostek z odcinka na odcinek. Na przykład o prasa Findla. I też się przyda, na pewno się przyda, ona się na pewno przyda, bo po żniwach będę musiał sprasować i właśnie tą prasę Findla będę musiał na pewno zakupić. Kombajn nie będę zakupywał, po prostu jest zbyt drogi, więc w tym roku na pewno nam skosi pracownik, najmę pracownika. E, więc zobaczycie, jak to będzie. No to co, poopryskiwać jedziemy do normalnego sklepu. Zobaczymy w ogóle, czy nas stać. Bo jak jeżeli nas nie stać, to następnego dnia, gdy deszcz tylko opadnie, na pewno najmę sobie pracownika z, z lotnictwa, że tak powiem, który mi to ładnie zrobi. Ale jeżeli Uda mi się tu kupić opryskiwacz, to jednak będę chciał powolutku kompletować swoje maszyny, czy nowe, czy używane. Zależy jak y, drogo będzie kosztować, ale wyczuwam, że chyba jednak opryskiwacza nie zakupimy. Powód chyba jest znany. Może być droga. No, nowe, nowe maszyny ogólnie są bardzo drogie tutaj w tym sklepie. Używane jeszcze da się ścierpieć. Mm, ale nowiutkie maszynki naprawdę bardzo, ale to bardzo zdzierają pieniędzy z portfela. A mam ich tak to średnio. Tu macie wszystkie w, w sklepie McCormicki, nie McCormicki, to Landini nasze kosztuje sto trzydzieści, nowe McCormick sto dwadzieścia cztery tysiące. Ogólnie. O, ty, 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 ten blender, blender nawet dość tanio kosztuje. Jako maszyna. Kombajno, jest, jest ich trochę kombajnów. Ten czerwony i pewnie będzie ten, o, jeszcze zielony. No i widzicie, jest trochę do wyboru, ale te kombajny są wszystkie powyżej sto tysięcy, których nie mamy. Przyczepę mamy, obróbkę gleby na razie nie potrzeba nam, nawozy i opryski. Rauch duży, yy, rozsiewacz wielkopowierzchniowy, ale to też mnie nie interesuje. Idziemy dalej bardzo powoli, tutaj mi przesuwa Sipma. Chciałem sobie nową Sipmę kupić, ale zobaczcie, czterdzieści tysięcy nowa Sipma Boryna. Pozdrawiam. O, mamy rozsiewacze. Ten rozsiewacz sto dwadzieścia jeden samojezdny, wiadomo, nie. Yy, Ksenna na Ksennę mnie nie stać. W ogóle czy będzie coś, na co mnie będzie stać z oprysków? Niestety nie. Dość dużo opryskiwaczy. Myślałem, że jest jakiś mały opryskiwacz. To mnie teraz zaskoczyło. Czyli trzydzieści cztery tysiące na opryskiwacz. Szkoda, bo, bo myślałem, że mi się uda. Że coś sobie zakupimy. A tu lipka. Co w ogóle innego? Ogólnie są mody też, jak widzicie. O, mogę sobie obciążnik. Ja, zobaczcie, Sipma zgrabiarka. Zobaczcie, o jo. Ładowacz nawet jest. I wózek na header. Mm, tak, ogólnie tu nic nie potrzeba nam, bo tu mamy głębosz. Gdybym miał więcej pieniędzy, to bym coś zakupił. Tak to niestety nic z tego nie wyjdzie. Dzisiaj wracamy z giełdy bez nabytku i myślę, że to w tym odcinku też na tyle. W następnym odcinku już przeniesiemy się, yy, znaczy nie, może jeszcze inaczej, bo w następnym odcinku już chciałem zrobić żniwa, więc yy, przydałoby się jednak pojechać do domu Na koniec jeszcze tego odcinka przewinąć yy, na czerwiec. Zrobić oprysk samolotowy na wszystkie pola, żebyście to widzieli, a w następnym odcinku już jedziemy z żniwami, trochę innymi, bo nie będę robił je ja, więc tak dwa na dziesięć, ale zobaczcie, te pola też ładnie rosną. Czyli ogólnie bym kupił w żniwa jakieś pole, to mógłbym je nawet yy, skosić. Jakie ładne te porobione mm, ścieżki. Dość długi odcinek będzie, więc będziecie musieli się uzbroić w cierpliwość i oglądanie tego odcinka, ale spokojnie. Wszystko krok po kroku. Wciąga mnie, bardzo mnie wciąga ta gra. Podoba mi się zarazem, zobaczcie, no, no, no deszcz popadał, umył mi ślicznie ciągnik. Taki był upieprzony jak stół w T V N-ie, a teraz zobaczcie, cyk, cyk i, i wszystko ładnie. W ogóle ciekawe, jak moje pola wyglądają. O kuwa, o, ku, o, ku, o kuwa, ja, jak zalało mi pola. O, jak brzydko mi zalało pola. Skręcamy tutaj, ja to chcę zobaczyć na własne oczy. Jakie ja będę miał straty w tym roku? No, zobacz na ty. Ja pierdyka. Ile tu wudzitsu. Miękka ziemia jest? Nie, tak samo wpada, ale, ale ugniata się bardziej. Robią się kolejne doły. No zalało, no zalało. Pod koniec maja nam się tu ulewa z rana zrobiła. I co? Przydałoby się wziąć mechanikę. Przesunąć na... O, to będzie ciągle padać teraz. Nawet poczekamy do kolejnego dnia. To będzie dość długa ulewa? No jak będzie ulewa, no to oprysk w ulewę nie będziemy robić. Kolejny dzień, kolejne ulewy. Może piątego czerwca już będzie lepiej? Nie. Coraz wyższe już jest zboże. Zobaczcie. No teraz to już zboże w sam raz do wjechania yy, i oprysku, no ale opryskiwacza nie mamy, więc niestety nic z tego nie wyjdzie. Szkoda, że nadal pada. Ciągle pada i nie wiem, jak wyłączyć ten deszcz. Więc w tym odcinku to tyle. Yy, no ogólnie no co, no włączyć, wiadomo, każdy wie jak tutaj yy, no tego lotnika i on przyfrunie i nam to zrobi, więc ja już sobie to zrobię poza wizją. No w następnym odcinku no, najmiemy jednak kombajn, który będzie nam to kosił. Ja w tym samym czasie pojadę po prasę, kupię prasę yy, i będziemy jeździć. Ja Wam dziękuję w tym odcinku, to tyle. Łapkujcie, subujcie, komentujcie, by ta aktywność na tej grze była nadal taka duża, jak jest teraz, więc trzymajcie się na razie. Cześć!